Nasze nieciągłości to po prostu rezultat resetu cywilizacji. To zapomnienie, to wymazanie gumką tego, gdzie byliśmy i kim byliśmy. Nasza indywidualność manifestuje się poprzez różne wspomnienia, różne wydarzenia, ale w przeważającej większości do tego samego okresu. Okresu ostatniego wielkiego resetu. To, że widzę znacznie bardziej rozwiniętą cywilizację pod ziemią, a to, co możemy dostrzec na naszym planie materialnym, jest tylko makietą, czub, czubkiem, wierzchołkiem tego, co jest prawdziwe. Tak jest dlatego, żeby ten cykl stał się inny. <clears throat> inny. Tym razem nie będzie resetu obniżającego, tylko podnoszący. Wszystko rozwija się i dzieje pod ziemią, podnosi wibracje, tworzy nową ziemię, powodują, e, tworzy się podział na jasne i ciemne. Jak wszystkie te procesy się dokonają, nasza świadomość nie będzie już zresetowana, a my nie spadniemy znowu do poziomu niższego, tylko pozostaniemy w tym wysokim. Bo dla istot, które Chciałyby domknąć cykl jak zwykle. Nasz rozwój będzie niedostępny, niewidoczny. Podczas dotychczasowych resetów zerowało się też pamięć naszych doświadczeń. Doświadczenia, które, na które się zdecydowaliśmy. Teraz dzięki a, rozwojowi podziemnemu oraz dzięki zespołom telepatów doświadczenie jest jakby zaliczane, odfajkowywane, więc przestaje istnieć i nie ma czego resetować, nie ma czego zerować. To już jest nasze. Istnieje w naszej energetyce. Przed resetem widzimy uśmiechniętych ludzi, dla których ubranie nie ma znaczenia. Każdy z nich coś tworzy. Każdy jest twórcą. I tu pojawia mi się znowu słowo eksperckość. Każdy jest ekspertem równocennym z innymi w swojej dziedzinie. Wszystko, na czym teraz się skupiamy, wygląd, ubrania, dobra materialne, to programy, które mają nas oślepić, które mają zaburzyć, odwrócić naszą uwagę od rzeczywistego celu, jakim jest tworzenie, kreacja. Zobaczyłam coś bardzo ciekawego. A planszę do gry z pionkami, a z całą makietą, z całym oprzyrządowaniem. Gra się odbywa, aż wszystkim się nudzi. Zamykają planszę, chowają do pudełka i odkładają. I teraz pokazuje mi się, że jesteśmy w tym momencie, kiedy gra w pudełku toczy się dalej, tylko na naszych własnych zasadach.
Zasadach gracza.